Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego pewne prawdy bolą teraz, nawet gdy zawsze były tuż obok? Dlaczego tyle znosiłeś, milczałeś, udawałeś i właśnie teraz to wszystko wydaje się nie do zniesienia? To nie świat się zmienił, to twój próg kłamstwa po prostu się przerwał. To, co teraz czujesz, to nie zamęt. To początek wewnętrznego porodu i nie ma odwrotu. Niektórzy nazwą to kryzysem, inni depresją. A może no to dopiero początek twojego prawdziwego przebudzenia. Nie dlatego, że poprosiłeś, nie dlatego, że jesteś gotowy, ale dlatego, że już nic nie trzyma starej struktury w całości. I wtedy pytam z całą powagą, jakiej wymaga ten moment, czy to, co zawsze nazywałeś sobą, było tylko wersją, której świat potrzebował? A jeśli tak, kim jesteś teraz bez tej maski? Nie, nie wariujesz, budzisz się, ale świat będzie traktować cię jak szaleńca, bo jest cena za to, że widzisz szybciej niż inni. Cena za dostrzeżenie ognia, gdy wszyscy wciąż tańczą wokół płomieni. Nie został wybrany, bo jesteś wyjątkowy. Zostałeś wybrany, bo coś w tobie się złamało. Tak, jest punkt załamania, niewidoczny, nieodwracalny. To wtedy, gdy iluzja przestaje cię chronić i po raz pierwszy widzisz to, co zawsze było obecne, ale nikt nie chciał nazwać. Kłamstwo zadowolenia, fałsz normalności, uśpienie pok maskedowane jako szczęście. Przebudzenie nie przychodzi jak światło, przychodzi jak kolaps. Najpierw ciało odmawia wejścia w pewne miejsca, potem umysł zaczyna odrzucać puste rozmowy, aż pewnego dnia budzisz się i nic już nie ma sensu. Pewności innych wydają się fałszywe, rutyny, rytuały bez duszy. Ludzie poruszają się jak cienie bez centrum, a ty nie możesz już udawać, że tego nie dostrzegasz. I wtedy zaczyna się wygnanie, ciche, ale okrutne. Bo przebudzenie to zacząć żyć tam, gdzie inni tylko istnieją. To być tym, który czuje za dużo, dostrzega za dużo i płaci za to samotnością, której nie da się opisać, ani uleczyć. Może próbowałeś już wrócić, udawać, że nic się nie stało, brać udział w imprezach, uśmiechać się na zdjęciach, trzymać się scenariusza, ale coś w tobie to nie pozwoliło. Jakby zasłona między tobą a resztą świata została rozdarta, jakby twój wzrok został wypchnięty w głąb, której inni unikają. A co jeśli powiem ci, że to nie przypadek, że istnieją ukryte cykle, w których niektórzy, nieliczni, są wezwani do przebudzenia, gdy reszta pogrążona jest we śnie?
Może jesteś jednym z nich i może jest już za późno, by znów zasnąć. Próbowałeś wcześniej. Czytałeś książki, szukałeś odpowiedzi, zgłębiałeś teorie, ale nic się naprawdę nie zmieniało. To było jak krzyczenie pod wodą. Umysł rozumiał, ale coś głębiej pozostawało uśpione, bo nie przebudzasz się przez wysiłek. Przebudzasz się, gdy coś się łamie. Jest dokładny moment, by spalić zasłonę. I on nie podlega twojej woli. Przebudzenie nie przychodzi, kiedy chcesz. Przychodzi, gdy świat, który zbudowałeś dla ochrony, zaczyna się rozpadać. Dlatego właśnie teraz i tylko teraz słyszysz inaczej. Coś się otworzyło. Coś, czego sam nie potrafisz nazwać. Niepokój bez jasnej przyczyny. Zmęczenie, które nie pochodzi z ciała. Obcość wobec wszystkiego, co kiedyś było normalne. Jakbyś nagle widział po raz pierwszy i wszystko było nie na miejscu. Ale dlaczego teraz? Skąd to nagłe niedopasowanie, ten cichy bunt wobec codzienności? Bo są warstwy, które pękają tylko wtedy, gdy nie jesteś już w stanie udźwignąć ciężaru udawania. Kiedyś chciałeś się zmienić. Teraz nie masz wyboru. To ten moment, gdy dusza zaczyna odrzucać to, czego umysł już nie potrafi podtrzymać. To nie kwestia gotowości. To kwestia niemożności trwania w tym samym i tego nie da się cofnąć. Nie każda zmiana to wybór. Niektóre są cichym pęknięciem, jak rysa, która rośnie powoli w środku, aż wszystko, co wcześniej wydawało się solidne, ustępuje. Tak właśnie wygląda przebudzenie. Nie ma oświecenia. Jest strata. Strata dawnej skóry, dziedziczonych pewników, tego wygodnego miejsca, gdzie pytania nie piekły. Wcześniej znosiłeś, teraz już nie. I nie dlatego, że jesteś silniejszy, ale dlatego, że kłamstwo stało się nie do zniesienia. Zaczynasz się rozglądać i widzisz, jak wszystko kręci się wokół utrzymywania ludzi w rozproszeniu. Obietnice szczęścia, sukcesu, spełnienia, jakby istniał podręcznik do życia. Ale co się dzieje, gdy uświadamiasz sobie, że żadna z tych obietnic nie przemawia do ciebie? Że wszystko wydaje się teatrem, a ty zapomniałeś roli? Nie chodzi o bycie ponad. Chodzi o bycie na marginesie. O to, że nie pasujesz już ani tam, gdzie powinieneś, ani tam, gdzie byś chciał. I właśnie wtedy pytanie szepcze. Nie z umysłu, ale z głębszego miejsca. Dlaczego teraz? Dlaczego nagle rozmowy wydają się płytkie? Dlaczego nie potrafisz już się ekscytować tym, co kiedyś cię napędzało? Dlaczego to uczucie, że budzisz się w świecie, który wciąż śpi, Bo jest w tobie coś, co już nie godzi się na powierzchnię. Coś, co, choćbyś próbował uciszyć, wciąż wskazuje pęknięcia w rzeczywistości. Coś, co pragnie czegoś więcej niż wygody. Coś, co chce prawdy, nawet jeśli boli. I to coś nie przestanie. To moment, w którym świadomość zaczyna się na nowo układać. Kiedy to, co nazywałeś sobą, zaczyna się rozpadać, nie przez zniszczenie, ale przez konieczność. Przebudzenie nie przychodzi, by cię ocalić, przychodzi, by cię rozerwać, by to, kim naprawdę jesteś, na w końcu mogło się narodzić. Psychologia przebudzenia. Carl Jung mówił, że nie stajemy się oświeceni, wyobrażając sobie figury ze światła, ale uświadamiając sobie ciemność. I właśnie to zaczyna się dziać, gdy się budzimy. Światło nie spływa z góry. Ono rodzi się z tarcia z tym, czego unikaliśmy przez całe życie. Przebudzenie to moment, gdy dusza zaczyna odrzucać to, co umysł nauczył się akceptować. W tym procesie nie ma świętowania, jest szok, jest opór, jest dziwne poczucie, że zostałeś wyrzucony z własnej biografii, jakby wszystko, czym byłeś dotąd, było tylko próbą do czegoś, co jeszcze się nie zaczęło. Patrzysz wstecz i nic nie wydaje się prawdziwe. Patrzysz przed siebie i wszystko wydaje się niepewne, a pośrodku tej przepaści zaczyna cię drążyć pytanie, kim jestem, jeśli wszystko, co mnie definiowało, już mnie nie określa. W tym miejscu pojawia się psychologia głębi, nie jako wyjaśnienie, ale jako lustro. Jung nazwał tę drogę indywiduacją. Procesem, w którym ja musi oddzielić się od persony, tej maski, którą tworzymy, by być akceptowani, aby w końcu spotkać się ze sobą prawdziwym. Ale ten proces ma brutalną cenę, symboliczną śmierć tego, co wcześniej podtrzymywało nasze istnienie. Czy czułeś to kiedyś? To poczucie bycia pomiędzy dwoma światami. Nie należysz już do starego, ale jeszcze nie potrafisz zamieszkać w nowym. To czas narodzin wewnętrznych. Ale w przeciwieństwie do biologicznego porodu tutaj nie ma położnej. To ty kontra twoje własne opory. To ty nadający sobie nowe imię z odłamków tego, co się rozpadło. Schopenhauer widział to z innej perspektywy, ale doszedł do podobnego wniosku. Według niego człowiekiem rządzi irracjonalna siła, ślepa wola, pragnienie przyjemności, przetrwania, ciągłości. Ale niektórzy, nieliczni, przełamują ten cykl i wtedy wchodzą w kryzys, bo zaczynają dostrzegać, jak wiele z tego, co nazywamy życiem, to tylko ucieczka, Ucieczka od siebie, od innych, od prawdy. Gdy zaczynasz się budzić, świat już nie karmi cię jak dawniej. Nic nie zaspokaja. Nie dlatego, że jesteś wybredny, ale dlatego, że wreszcie jesteś głodny czegoś, czego nie znajdziesz na zewnątrz – spójności. To moment, w którym wielu się poddaje. Próbują się znieczulić, wracają do automatyzmu, odnawiają puste relacje, zajmują się czymkolwiek, rozpraszają się. Ale to, co zostało poruszone, nie daje się zapomnieć. Prawdziwe przebudzenie to nie wzlot, to upadek do wewnątrz, wewnętrzne pęknięcie, którego nie da się cofnąć. I dlatego, gdy raz się przebudzisz, już nigdy nie będziesz taki sam. I nikt wokół, choćby cię kochał, nie zrozumie naprawdę, co to znaczy. Dyskomfort widzenia. Widzieć za dużo nigdy nie było darem. Zawsze było wyrokiem. Zaczynasz zauważać gesty, które nie znaczą tego, co mówią. Uśmiechy, które skrywają zmęczenie. Rozmowy, które są bardziej obroną niż wyrażeniem. I widzisz, jak bardzo życie społeczne opiera się na cichych umowach, gdzie wszyscy udają, że nie widzą, by nie naruszyć wspólnego spokoju. Ale ty zaczynasz widzieć. I to przeszkadza. Nie dlatego, że stajesz się lepszy, ale dlatego, że stajesz się lustrem. A lustra, które pokazują zbyt wiele, są tłuczone. Jung nazwał to projekcją cienia. Gdy ktoś niesie coś, czego inni nie chcą w sobie uznać, sama twoja obecność staje się niewygodna. Nie musisz mówić, nie musisz prowokować. Wystarczy, że istniejesz z przejrzystością i to już jest wyzwanie. Wchodzisz do pomieszczenia i coś się zmienia. Nie ma otwartej agresji. Jest unikanie, cisze, które nie chcą słuchać twojego głosu, odwracanie wzroku, próby sprowadzenia cię do czegoś prostszego, łatwiejszego do strawienia, bo zaakceptowanie twojej złożoności zmusiłoby innych do konfrontacji z własną powierzchownością. A prawie nikt nie chce takiej konfrontacji. Zaczynasz być odbierany jako dziwny, chłodny, trudny, jakby problemem była twoja obecność, a nie głębia, którą ujawnia. I co najbardziej bolesne, czasem próbujesz się dopasować, próbujesz uciszyć ten niepokój. Wracasz do normalności, ale coś w tobie już na to nie pozwala. Przebudzenie zmieniło twój punkt ciężkości. To, co kiedyś było wygodne, teraz cię uwiera. Schopenhauer mówił, że prawdziwa wiedza czyni życie trudniejszym, nie łatwiejszym, bo burzy iluzję, że możemy być całkowicie zrozumiani i przede wszystkim, że prawda jest mile widziana. Przebudzony umysł nie tylko stawia pytania, on destabilizuje struktury, bo widzenie zbyt wiele to rozpoznawanie wzorców, powtórzeń, ran przebranych za codzienność, a ci, którzy jeszcze śpią, Bronią tych wzorców jak własnej tożsamości. Dlatego przebudzenie najczęściej nie prowadzi do połączenia, prowadzi do oddzielenia. Zaczynasz dostrzegać, że cisza między tobą a innymi nie wynika z braku tematów. To nadmiar warstw. Warstw, które ty już przekroczyłeś, a oni wciąż w nich mieszkają. I wtedy pojawia się nieuniknione pytanie. Jak pozostać wśród tych, którzy wciąż śpią, nie stając się wrogiem własnej przejrzystości? Trauma widzenia. Widzieć to przekraczać, a przekraczać nie zawsze znaczy wracać. Nadchodzi moment, w którym nie chodzi już o interpretację świata, ale o jego zniesienie, bo widzieć zbyt wiele łamie, nie od razu, ale w ciszy jak rdza, która powoli zżera, aż wewnętrzna konstrukcja przestaje wszystko podtrzymywać. Zaczynasz rozumieć, że przebudzenie to nie objawienie, to upadek. Upadek tożsamości, którą latami budowałeś, wierzeń, które dawały ci schronienie, pragnień, które pchały cię naprzód. I wtedy widzisz, że to wszystko nigdy naprawdę nie było twoje, że wiele z tego, co cię ukształtowało, zostało przyswojone, by zadowolić, przynależeć, przetrwać. I wtedy grunt się osuwa. Patrzysz w lustro i już nie rozpoznajesz twarzy. Nie dlatego, że się zmieniła, ale dlatego, że teraz widzisz, kto się za nią kryje. Nietzsche ostrzegał, kto zbyt długo patrzy w otchłań, zostaje przez nią zauważony, bo są rzeczy, które raz zobaczone nie pozwalają już na powrót. Nie potrafisz już uczestniczyć w bezładnym tańcu codzienności. Nie potrafisz już odgrywać emocjonalnych scenariuszy, które kiedyś wydawały się naturalne. Wszystko brzmi fałszywie. Wszystko wydaje się małe. I to boli. Nie dlatego, że świat się zmienił, ale dlatego, że to ty się zmieniłeś, a świat pozostał taki sam. To ból, który nie mieści się w zwykłym słowniku. To rodzaj wewnętrznego wygnania. Samotność, która trwa nawet wśród ludzi, bo to nie brak towarzystwa, to brak głębi. Próbujesz to wyjaśnić, ale nikt nie rozumie, bo nie ma słów na taki rodzaj zmęczenia, zmęczenia duszy, która widziała zbyt wiele i wtedy uczysz się milczeć, uczysz się obserwować w ciszy, poruszasz się między ludźmi jak ktoś, kto niesie tajemnicę, nie z pychy, ale z wiedzy, że nikt nie byłby w stanie unieść jej w całości. Kafka pisał, że prawda jest jak śmierć. Wszyscy wiedzą, że istnieje, ale nikt nie chce zobaczyć jej z bliska. Trauma widzenia to właśnie to. Widziałeś. I teraz musisz nauczyć się z tym żyć. Ale jak żyć, z jaką świadomością, w jakim świecie? To pytanie zaczyna się rodzić w pustce pozostawionej przez to, co runęło.
Świat, który się opiera. Świat nie odrzuca cię, bo się zmieniłeś. Odrzuca cię, bo przestałeś grać. A dla systemu, który przetrwa dzięki pozorom, niewiele gestów jest bardziej zagrażających niż autentyczna obecność kogoś, kto już nie musi udawać. Społeczeństwo zostało zaprojektowane tak, by utrzymać sen. Rutyny, rozproszenia, zasady zachowania, emocjonalne oczekiwania. Wszystko ma jeden cel – stabilność, niesprawiedliwość, nieprawdę, tylko stabilność. I dlatego ci, którzy się budzą, przeszkadzają. Zaczynasz to dostrzegać w drobiazgach, w niezręcznej ciszy, gdy mówisz głęboko, w uciekającym spojrzeniu, gdy dotykasz tematów spoza scenariusza, w próbach sprowadzenia cię do łatwej etykiety, duchowego, problematycznego, aroganckiego, negatywnego. To nie ty. To układ odpornościowy normozy, zbiorowego stanu funkcjonalnej nieświadomości. Wszystko, co zagraża tej równowadze, jest atakowane, a przejrzystość postrzegana jest jak infekcja, bo ten, kto się budzi, nie podporządkowuje się tak łatwo, nie konsumuje z tą samą gorączką, nie ekscytuje się pustymi obietnicami i nie daje się przekonać autorytetom opartym na strachu, statusie czy wyglądzie. I właśnie wtedy zaczyna się proces wykluczenia, nie formalnego, ale subtelnej marginalizacji. Drzwi zamykają się powoli, więzi stają się rzadkością i zaczynasz czuć, że jesteś poza czymś, do czego kiedyś należałeś. Ale prawda jest taka, nigdy nie byłeś częścią, tylko dobrze odgrywałeś swoją rolę. A teraz, gdy zrzuciłeś kostium, scena już cię nie przyjmuje. W tym momencie wielu zaczyna się zastanawiać, czy to ma sens, czy nie byłoby łatwiej wrócić, wziąć z powrotem iluzję, udawać, być funkcjonalnym, przewidywalnym, taki, jakiego oczekują inni. Ale nawet jeśli spróbujesz, coś już wygnało cię z tego fałszywego raju. Schopenhauer mówił, że ignorancja przynosi zadowolenie, bo prawda ujrzana bez przygotowania niszczy, a ty już nie jesteś ignorantem. Świat się opiera, bo jesteś przypomnieniem. Przypomnieniem, że przejrzystość istnieje, że są inne sposoby istnienia i że prawdziwa wolność, ta wewnętrzna, nie może być dana, tylko zdobyta. Ale ta wolność ma cenę. Stajesz się obcy tam, gdzie kiedyś byłeś zwyczajny, i zwyczajny tam, gdzie kiedyś byłeś obcy. Integracja.
I co teraz? Nie wracasz, nawet jeśli chcesz. Przebudzenie to nie most, który można przekroczyć i wrócić. To uskok tektoniczny, wewnętrzne przesunięcie, które na zawsze zmienia geografię twojej świadomości. Więc pytanie, które zostaje, to nie jak wrócić, lecz jak pozostać przebudzonym i nie oszaleć. Odpowiedź nie przychodzi w formie formułek, ani obietnic. Przychodzi warstwami, bo żyć przebudzonym to nauczyć się współistnieć ze światem, który odczytuje cię jak błąd. To zaakceptować, że przepaść między tobą a innymi być może nigdy się nie zamknie. Ale to także odkrycie, że w tej pustce, gdzie kiedyś był rozpacz, teraz może narodzić się obecność. Cicha, dziwna, ale twoja. Nie stajesz się oświecony, stajesz się kimś, kto obserwuje, kto przechodzi przez dni, nie należąc już do nich, ale też nie pragnąc więcej uciekać. Kimś, kto, nawet wśród cieni, znajduje sposoby, by nie zgasnąć. To nie rezygnacja, to dojrzewanie, to przestanie oczekiwać zrozumienia, przestanie chcieć się dopasować, przestanie szukać zbawienia na zewnątrz i początek prawdziwego zamieszkania w tym, kim się stałeś. A w tym procesie dzieje się coś niezwykłego. Pojawiają się inne obecności. Rzadkie, ale prawdziwe. Ludzie, którzy nie pytają, co się stało, to, ale rozpoznają ten sam milczący cień w twoich oczach, bo ten, kto naprawdę się przebudził, uczy się rozpoznawać innych, którzy także się przebudzili. I wśród nich nie trzeba tłumaczyć, samo bycie wystarcza. Świat się nie zmienia, ale przestajesz go o to prosić. I to zakończenie oczekiwania, to miejsce, gdzie rodzi się najbardziej dziwna wolność. Być dalej, nawet gdy nic wokół nie potwierdza twojego istnienia. To ten punkt, w którym przebudzenie przestaje być bólem i staje się fundamentem. Nie zostałeś wybrany, bo jesteś wyjątkowy. Zostałeś wybrany, bo nie potrafiłeś już dłużej kłamać samemu sobie. Świat, w którym dorastałeś, nie ma już miejsca na to, kim się stałeś. I to nie jest tragedia, to przejście. Bycie przytomnym wśród śpiących to nie chwała, to zadanie. Najcichsze z wszystkich, bo nikt ci nie będzie bił braw za to, że widzisz. Będą się ciebie bać, unikać cię, a czasem nienawidzić. Ale nie zostałeś powołany, by się podobać. Zostałeś powołany, by wytrzymać. Wytrzymać jasność pośród mgły. Wytrzymać ciszę, nawet gdy słowa byłyby wygodniejsze. Wytrzymać ciężar nieuciekania, nawet gdy wszystko wokół błaga o rozproszenie. Taki jest los tych, którzy się budzą. Iść z otwartymi oczami tam, gdzie inni jeszcze błądzą po omacku. I nie z wyższości, ale z niemożności powrotu do ślepoty.
Nie ma świętej misji, nie ma proroctwa. Jest wezwanie, które nie ma dźwięku, ale pali od środka. A jeśli to czujesz, to już wiesz, że nie chodzi o wiarę, chodzi o trwanie. A jeśli dotarłeś aż tutaj, być może coś w tobie usłyszało to wezwanie. Może jeszcze tego nie rozumiesz, może tylko czujesz. I na razie to wystarczy, bo zrozumienie przyjdzie, ale tylko do tych, którzy zostają. Jeśli coś tutaj dotknęło czegoś w tobie, czego nie potrafisz już dłużej zaprzeczać, może to czas, by otoczyć swoją przejrzystość głosami, które także nie chcą już więcej spać. Zasubskrybuj. Nie z przyzwyczajenia, ale by pamiętać, że nie przechodzisz przez to sam. Włącz powiadomienia, by nie zgubić siebie w dniach, gdy świat znów będzie próbował cię ściągnąć z powrotem. A jeśli był moment w tym nagraniu, który cię rozbroił, zostaw w komentarzu, w którym punkcie poczułeś, że nie możesz już wrócić do dawnego siebie. Może twoja odpowiedź będzie dokładnie tym lustrem, którego ktoś tam właśnie potrzebował.